Siemanko ludzie, witamy was w kolejnym odcinku na kanale Filip Pacynka i Filip Style. Dzisiaj w negatywie zrobimy sobie bootle flip Challenge. Przegrany. Dla przegranego będzie losowa kara, napiszemy na karteczkach. On to wylosuje.
Dobra.
No i mamy po 10 rzutów. Tak, to jest butelka Filipa, Tymbark, a to jest moja butelka, którą ja będę.
Też Tymbark.
Tyle, że to mi się jeszcze nigdy na korku nie udało.
A tym mi się udało. To może będziesz pierwszy.
Oto tak, na początku ile komu razy uda się po prostu zwyczajnie.
Zwyczajnie?
Aha. No, jeden raz, drugi raz, trzeci raz, o, już masz jeden. Piąty raz teraz, już masz dwa. Szósty raz masz dwa. Siódmy raz. Masz trzy na ósmym. Dziewiąty masz kolejne. No i dziesiąty, czyli masz cztery.
Ile?
Cztery, teraz ja.
Teraz zobaczymy, ile pacynka.
O.
0, 1, 2, 3,
Głupia butelka.
4, 5, 6,
Dwa.
7, 8,
Nie umiesz liczyć. Trzy.
9, proszę, 10.
Teraz 10, geniuszu. O kurde. Jest!
No nie, nie da, nie. Teraz próbujemy, ile się komu razy na korek, ale teraz tylko tą butelką.
Ja. Mhm. A nie, ja będę tam próbował. Teraz ja.
No nie, dobra.
O kurczę. Teraz ja. No nie. Teraz ja, głupia. Świetnie po prostu. No nie, głupie.
Kupujcie te tymbarki, te tymbarki. Cytryna mięta. Najlepszy. Boże, co ja robię? Nie tak jak po butel rzucam.
No, udało mu się. Czekaj, może ja na tym spróbuję. Da się? Da się? O nie, za lekka butelka.
Ach. Teraz ja próbuję.
Tak.
Normalnie próbuję. Dobra, mam pomysł.
No dobra, postaw.
Dobra, postawię. I teraz na korek spróbuję na to.
Ja. Nie ja. Dobra? Ja.
Rzuć normalnie. No musi się udać. O.
Moją próbuję. Nie udało się. Teraz ty.
Dobra, teraz normalnie.
Teraz ty. Teraz.
Teraz ja tym.
No. Filip. Nie udało.
Nie. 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 Tak, i teraz. Kurczę.
Teraz próbujemy normalnie. Nie udało się.
A teraz próbujemy razem.
Nie, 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 nie wolno odstawiać.
Dobra. Teraz próbujemy razem w tym samym czasie.
Bo nie będzie się trzymać. Nie, zamiana butelek.
3.
Na korek.
A nie, zwyczajnie, zwyczajnie.
Dobra, 3, 4.
3, 4. No ej, to twoja była.
Tak jak te dziewczynki wtedy.
No, 3, 4.
4.
3, 4.
3, 4. O, teraz ja bym spróbował na to trafić.
No, 3, 4.
4.
3.
Rzuć tak, żeby ci się prawie nie udało. O, dobrze. Nie.
Ciało. Teraz ja. Uwaga, mi się nie uda żadnej.
Ile już filmik trwa? 4 minuty.
Dopiero?
Dobra, niedługo kończymy.
Nie no, może za jakieś 5 minut to skończy.
Nie.
No 3.
Nie, nie może być więcej niż 7 minut.
Czemu?
Bo po prostu pamięć zeżre całą.
Ej, czekaj, teraz spróbuję tutaj.
Nie da się, chciałabyś.
Sama byś chciała. A teraz, proszę Państwa, muszę skierować butelkę, bo ja teraz nie wiem.
Nie. Nie da rady.
Daj. Daj. Dobra.
Chciałabym.
Dobra. Patrzcie na to! Rzuć.
Myślałam, że to leci.
Dobra, teraz niech Filip sobie zrobi, ja sobie FIFA zagram.
Dobra, siemano, przejmuję stery. Próbujemy na korek najpierw tą butelką. Prawie się udało. Mamy dwie szanse, nie udało się. Tutaj się za pierwszym nie udało, a za drugim też. No, udało się.
Tak.
Dobra. Musimy kończyć. No to Pacynka, chodź, bo kończymy filmik.
No to niech, no to po prostu weź telefon i nie za kamerę.
Dobra.
Do widzenia, ludzie. Pacynka i Filip są najlepsi. Dajcie suba i może lajka.
Nara ludzie. Dajcie suba, lajka. Nie jesteśmy takimi żulami jak na przykład.
Żul spod Biedronki.
No właśnie, tylko jesteśmy normalnymi ludźmi. Ja mam pokrowiec ze złota. Nara. Trzymajcie się i cześć. Piątka.
Dobra. Ja zabieram.